Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Znowu po dłuższej nieobecności. Jestem trochę przeziębiony. Ale no miałem teraz, nie było mnie teraz 2 tygodnie w domu, także no nie za bardzo była możliwość, jak nagrać film. I dlatego dzisiaj no po chyba już 3 tygodniach, jak nie dłużej, muszę coś nagrać, pokazać wam, jak to wygląda. No generalnie tutaj się bardzo nic nie zmieniło. Jest jeszcze jeden młody, o którym chyba nie wspominałem, bo przegapiłem jajka pod jednymi mamkami. I jak zobaczyłem, to ten młody już się kluł. A ja nie jestem taki, żeby takie gołębie likwidować, dlatego go zostawiłem. Zaraz go pokażę. Tutaj jest młody, młody winerek. Fajne te winerki w tym roku wyszły. No można zobaczyć, jakie to są wielkie łapcie. Pod tym kątem gołąbki są fajne. Pokażę też na pewno z bliska samiczkę młodą wywrotkę. Ta, którą podejrzewałem, że będzie mieszańcem i mówiłem, że ktoś tam może ją będzie chciał za parę groszy przygarnąć, ale najprawdopodobniej zostaje ten gołąb u mnie, ponieważ zapowiada się bardzo dobrze. Jestem w szoku w ogóle, że takiego się udało wyhodować. No widać, ja już powiem szczerze, że nie mogę się doczekać momentu, kiedy już te gołębie sprzedam, co są do sprzedania. <clears throat> Nie wiem, ile tych gołębi tam jest do sprzedania, ale coś pomiędzy 15 a 20 sztuk. Wszystkich, tak mi się wydaje. To znaczy do sprzedania, no tutaj nie chcę, żebyście tutaj jakieś tam pisali mi propozycje pod komentarzami czy coś, dlatego że na razie jest jeszcze za wcześnie. Na razie nic jeszcze na sprzedaż nie jest, bo to na pewno jak coś to po wszystkich świętych zresztą, że tak powiem, no i tak praktycznie te najlepsze motyle to zostają u mnie. Coś tam już ludzie wcześniej się odzywali, coś tam jest zamówione, także jeżeli będę miał coś do sprzedania, no to pewnie dam znać. <clears throat> Ale no w tym momencie jest chyba około 50 gołębi. Zostanie chyba tam 34, no to te 16 sztuk myślę, że no to jak 16 sztuk odejdzie z tego gołębnika, no to różnica powinna być spora, powinno być sporo luźniej. Było sprzątane wczoraj. No tak jak widać, no już troszkę już tego brudu jest. No ale przy tej ilości gołębi nie ma się co dziwić. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ten gołębnik jest odmalowany. Także też już jest fajnie. Fajnie już jest czysto i biało. Teraz pewnie znowu te 2 lata nie będzie malowany. To teraz tak, pokazałbym tego młodego, o którym mówiłem. Nie bójcie się. Tutaj jest. Nie wiem, czy on jest nakarmiony, czy nie jest, no ale, że tak powiem, nie ingerowałem w niego w ogóle. Co z niego będzie, to będzie, komuś tam się go da. To jest po mamkach, także to nie jest jakaś tam klasa. A tutaj jest ta wywrotka.
Ona już korpus w miarę spierzyła, natomiast ogon i łapcie są w ogóle niespierzone. Ale no zobaczyć, jaka tutaj jest główka. Jaki tutaj jest dzióbek, to czułko takie fajne wypchnięte. Gołąbek malutki, dosyć niski. No myślę, że to będzie samiczka i zostanie po prostu, sparzę ją z ojcem. Czy to jest dobra decyzja? Nie wiem. Natomiast wolę zaryzykować, bo w sumie jeżeli ja mam chować cały rok wywrotki i wychować jednego fajnego, no to też, że tak powiem, wolę zaryzykować i w przyszłym roku zobaczyć, co tam z tego wyjdzie, nie? A jak nie wyjdzie nic, to wtedy będę miał fajną samiczkę, fajnego samczyka, coś dokupię na krzyżówkę i też jakoś będzie musiało być. No tutaj jest też fajny gołąbek, on też taki teraz rozpierzony, też chyba samiczka też zostaje. No, tutaj jest samczyk młody. Też jest fajny, ale czy ten samiec zostanie, czy nie zostanie, tego jeszcze nie wiem. Jeżeli będzie jakiś inny samiec, to zostawię innego. Ten samiec, on ma... Jemu się krzyżuje trochę dziób. Nie wiem, być może jak go karmiłem, to mu przekrzywiłem, ciężko jest mi powiedzieć. O, ale ten gołąbek to naprawdę fajny. Fajna, myślę, że to będzie samiczka. Przede wszystkim, co mi się podoba, łapcie są naprawdę duże, jak na motyla. O, tutaj jest matka, ja wam kiedyś pokazywałem, teraz już zaczęła te łapcie pierzyć. Proszę zobaczyć, jakie te łapcie są naprawdę wielkie. <clears throat> Oczywiście to jest gołąb. To jest gołąb, ja uczciwie powiem, ja za nią dałem 90 zł. Nie wiem, już ze 3 lata temu chyba. Tutaj jest po niej syn. Też łapcie wielkie. Ogólnie to praktycznie wszystko będzie w rodzinie, bliższej lub dalszej, ale moim zdaniem w takim połączeniu bezpiecznym. Jeżeli by mi się coś trafiło, jak będę jeździł na te targi, bo powiem szczerze, że z wystawą bardzo nie wiążę jakoś w przyszłości, bo na wystawie jednak te gołębie moim zdaniem dla mnie są za drogie. Ja jestem zwykłym takim laikiem i mi tutaj zależy jednak też na cenie tych gołębi, żeby one nie były zbyt drogie. Jak fajnie. Same czarno-białe na ziemi. Zależy, żeby gołębie nie były zbyt drogie, dlatego że później ja też gołębi nie sprzedaję drogo i jak ja mam kupić starą parę i dać za tą parę 600 czy 700 zł, a później młode sprzedawać po 150 za sztukę, no to też się mija z celem. A na przykład mam tutaj parę wywrotków, no w tym roku już ich wydaję, ale za parę zapłaciłem chyba 220 zł. I młode mniej więcej po tyle samo za sztukę chodzą, czyli tam była powiedzmy tam 110 za sztukę, a młode takie miałem tam powiedzmy od 80 do 130, 140 za sztukę. Także to jest taki najlepszy środek i na targach powiem szczerze, że takie gołębie się najlepiej sprzedają właśnie. Nie takie bardzo, bardzo drogie, tylko mniej więcej w tej półce cenowej. Chociaż powiem szczerze, że krótkich na targach, przynajmniej tam gdzie ja jeżdżę, ja jeżdżę głównie do Skierniewic, czasami do Zgierza, jest na tyle mało, że nawet jak się jakiegoś takiego przysłowiowego koka wyniesie, to nie ma jakiegoś wielkiego problemu, żeby go sprzedać. Na przykład tam jest taki słaby gołąb, o, one dwa to są po tej czerwonej samicy.
Powiem tak, one jak się spierzą, to nie będą najgorsze, ale to są takie gołębie naprawdę niskiej półki. Na przyszły rok tą parę rozbijam. Chociaż po tej parze wyszły mi też dwa fajne młode. Jeden jest tutaj i on chyba nawet zostanie. Tu jest jeden z tych fajniejszych po tej parze. A drugi w tym momencie nie wiem gdzie jest. Ciężko jest mi powiedzieć. O. Wyszły sobie trochę posiedzieć. Wszystkie mamki już są przynajmniej 3 tygodnie na gołębniku. Z tych nowych, co przywiozłem, niektóre już są ponad miesiąc. I wszystkie są... O, tutaj przyszła do mnie. Ona jest taka bardzo, bardzo odważny gołąbek. Miałem nagrywać trochę młodych, tak typowo się skupić na młodych na tym filmie. Mówię, wygonię ich pod wolierkę, pokażę wam, opowiem co po jakiej parze, ale jeszcze nie jest czas, bo te gołębie jeszcze nie mają takiej prezencji, jak ja bym chciał. Na to trzeba poczekać. No, przynajmniej jeszcze tydzień, a może te dwa. To znaczy do takiego kompletnego wyglądu to podejrzewam, że miesiąc jeszcze spokojnie trzeba czekać, ale żeby jako tako przynajmniej wyglądały, nie? O, tutaj przyleciał właśnie ten po czerwonej samicy, ten, którego chyba sobie zostawię. On ma jedno białe pióro w łapciu na samym końcu. O, z tej strony widać jest to pióro. Nie wiem, czy widzieliście, ale jest drobny, fajny gołąbek, postawny. Łapcie są duże. A tu jest ta wywroteczka. No jest tak fajniutki gołąbek. I to jest najlepsze to, że ani ojciec, ani matka takiego krótkiego dzioba nie mają. Ja nie wiem po prostu, czy to się jakoś dziwnie skrzyżowało z motylem i wyszło żółte, bo jajka miały być po motylach. Aż dziwne, żebym ja pomylił te jajka, naprawdę. Nigdy mi się tak nie zdarzyło, żebym pomylił jajka i przełożył jedno po motylu, jedno po wywrotku. O. Widać, ja tutaj przy samych drzwiach jestem, że te gołąbki nie są jakieś dzikusy. To co, myślę, że im sypnę jeszcze jeść, popatrzymy sobie chwilę jak jedzą, coś tam jeszcze powiem. No i tak naprawdę to będzie na tyle. Bardzo jestem z tego sezonu zadowolony, nie będę tego ukrywał. Na razie gołębie są w bardzo dobrej kondycji, zdrowe, nie ma jakiegoś kataru, nie ma niczego takiego, więc to wszystko jak najbardziej na plus. No tutaj to nie będę bardzo więcej nic pokazywał, bo to wszystko już znacie, widzieliście. Ewentualnie jeszcze zobaczę, pokazałbym wam, którego młodego wywrotka samca sobie zostawiam, tylko muszę najpierw zobaczyć, czy ja wiem, gdzie on w ogóle jest. Bo te gołębie są tak podobne. Jeżeli się nie mylę, to jest ten gołąb.
No, nie chcę się tu ładnie zaprezentować w tym momencie. On jest od tej samiczki, wiadomo, że jest słabszy, ale jest całkiem fajny i ja jego bym sobie zostawił, o, do tej czarnej. Ubrudziła się gdzieś teraz. Ona jest bardzo fajna samica, no ale mówię, z tymi jajkami troszkę mi w tym roku strajkowała, ale ja poczekam, ja jej dam jeszcze szansę. Mi się aż tak bardzo nie spieszy. Tu jest jeszcze jeden młody widyn, to w tym roku 3 widyny będą. Jednego już wydałem, czerwonego takiego znajomy wziął. Także... Dobra, to ja im sypę jeść i widzimy się za chwilę. Już sypnąłem, powoli się zlatują. Nie są jakoś bardzo głodne. Ale jest godzina chwilę po 14, więc tak z reguły dostaję jeść. Teraz jak były te bardzo zimne dni, to ogromne ilości karmy szły. No ale nie będę im żałował, bo niech jedzą, żeby im było ciepło. No i tak, w tym roku 20 chyba 9 grudnia, jak się nie mylę, upłynie równo 6 lat, od kiedy dodałem pierwszy filmik na tym kanale. Także jakby się nie zastanowić, no 6 lat to już jest szmat czasu. Praktycznie ci, co oglądają mnie od początku, to ja na początku się nie wypowiadałem na tych filmach i teraz sobie myślę, że dobrze robiłem, że się nie odzywałem, bo z każdym rokiem wydaje mi się, że już wiem wszystko i przychodzi kolejny sezon i okazuje się, że w poprzednim sezonie nie wiedziałem nic. Dlatego cieszę się, że tak późno zacząłem nagrywać, bo po tym czasie zdobyłem jakieś minimalne doświadczenie. Wiem, że ludzie też, że tak powiem, oglądają, słuchają tych jakichś tam moich porad, zadają pytania. Także mogę powiedzieć ze spokojnym sercem, że w tym sezonie żadnej głupoty nikomu nie powiedziałem. Więc chociaż o tyle jest fajnie. A mówię, no 6 lat, no to już jest naprawdę długo. Ci, co oglądają od początku, to praktycznie cały ten czas, kiedy ja hoduję gołębie, to są na bieżąco, bo ja teraz nie jestem do końca pewien, ale tak, pierwszy filmik był 29 grudnia 2017 roku, a ja zacząłem chyba z tymi gołębiami w 2016, czyli powiedzmy tak może z rok wcześniej zacząłem hodowlę, ale początkowo to nie były gołębie krótkodziobe, tylko takie jakieś tam srebrniaki, jakieś już nawet nie pamiętam, co tam dokładnie było. A krótkie to jest praktycznie początek kanału. Może pół roku wcześniej zacząłem, może coś takiego, no, powoli sprowadzać te gołębie. Także można też zaobserwować, jak się poziom tych gołębi jak wzrósł, bo no ewidentnie wzrósł. Tak na dobrą sprawę to z tych pierwszych gołębi, które miałem, to została tylko jedna samica i to nie trzymam ją ze względu na jakość, tylko po prostu mówię, no to jest gołąb, który był ze mną od początku. Jako w ogóle chyba pierwsza była, no także jest już u mnie kupę czasu, bo No jak teraz będzie 6 lat, jak nagrywam filmy, to ona może już jest u mnie nawet i te 7 lat, także to już jest gołąb bardzo zasłużony i po prostu mówię, będzie u mnie do momentu swojej naturalnej śmierci. W dodatku ona jest czerwona, ja będę szedł tylko w kierunku motyli czarnych, bo ja nie mam na tyle miejsca, żeby pozwolić sobie trzymać wszystko. Także wywrotki będą raczej tylko w kolorze żółtym. No jest ta czarna samica i ona będzie na razie, ale podejrzewam, że to też będzie kwestią czasu, kiedy ją zmienię. Ale tak to wywrotki w kolorze żółtym, motyle w kolorze czarnym. Winerki też sobie na razie zostaną, bo jestem zadowolony, zawsze trochę coś tam dla koloru. No i na mamki głównie kieruję się na widyny. Czy to się sprawdzi, czy to się nie sprawdzi, tego nie wiem. Natomiast ten rok mi się bardzo sprawdził, jeżeli chodzi o to, że ja karmiłem te młode i myślę, że w przyszłym roku, jeżeli mi czas pozwoli, to również w dużej mierze ja będę te młode wychowywał. No tutaj jest młody samiec, motyl bardzo fajny. Tego gołębia akurat ja nie karmiłem, jego wychowały 100% mamki. Powiem tak, na razie trzeba na te gołębie brać jeszcze poprawkę, bo można, nie wiem, czy na filmie jest widać, ale one mają takie lekko czerwonawe oprawy. Natomiast jest to uzależnione i od diety, i od tego, że gołębie się pierzą. Dlatego na to na razie nie trzeba tak dokładnie zwracać uwagi. Jeżeli gołąb się już spierze całkowicie i takie oprawy zostaną, no to wtedy jest źle, ale ja myślę, że takie nie zostaną, bo ich rodzice mają oprawy ładne. No i chciałem tu jeszcze powiedzieć, że gołąb po pierwszym spierzeniu to jeszcze nie wygląda tak, jak wyglądać powinien. Gołąb dopiero po swoim drugim pierzeniu, czyli jako gołąb roczny, wtedy się zmienia jeszcze i jego delikatnie budowa, i łapcie się jeszcze zwiększają, gęstnieją, i kolor jeszcze ciemnieje i to wszystko wtedy jeszcze idzie na plus. Czasami zdarzy się, że gołąb wyrzuci jakieś białe pióro, tak jak jest w przypadku tej samicy, która ci tam u góry. To jest moja chyba najlepsza samica, jeżeli chodzi o motyle. No chyba że któraś młoda będzie od niej lepsza, ale jako ze starych gołębi to jest najlepsza samica. W tym roku w piórach, w lotkach drugiego rzędu właśnie wypierzyła jedno białe pióro. Ale mówi się trudno, absolutnie nie przekreślam, taka zostanie. Młode na razie przynajmniej żadne po niej nie ma takiego pióra. Zobaczę jeszcze, jak się spierzą. No i to wszystko wyjdzie dopiero w praniu. Dobra, rozgadałem się trochę. O, tutaj jest też młody po tej czerwonej samicy, tylko to nie jest ten, który ma zostać, jak się nie mylę, tylko tak, nie, to nie jest ten. To jest ten drugi. On też, powiem szczerze, wyszedł całkiem nie głupi. Troszkę szyję może ma za krótką.
No ale mówię, rozpierzone to teraz nie ma uroku. Także na taki filmik, który będzie się głównie skupiał na młodych, to trzeba poczekać jeszcze jakiś tam czas. Jeżeli będę miał możliwość, to za tydzień jakiś tam filmik postaram się wrzucić. No jeżeli nie, no to trzeba będzie jakoś tam czekać na następny. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, zachęcam do pisania komentarzy i do następnego. Cześć.